Yy, tak, Ichabodzie, powiedz mi, jaki masz problem ze sobą?
No ja nie mam żadnego problemu. To jest mój problem.
Żadnego, tak? To jest twój problem, że nie masz żadnego problemu. Hmm. Co by można było z tym zrobić? Wiesz...
Fajny filmik będzie.
Nie irytuj mnie, próbuję ci pomóc. Zaraz.
Próbuję ci pomóc przez dodanie ci problemów.
Jaki to był problem? Czy wiesz, że badania mówią, że nadwaga to tak naprawdę nie są geny, tylko złe odżywianie?
Wiem.
Tak, wynalazłem ci problem. Wynalazłem ci problem, na który nie zwracasz uwagi.
Ale to nie jest problem.
Nie jest problem?
Bym mniej, mniej żartu, bym nie był gruby.
No musisz mieć problem, który chcę rozwiązać.
Nie wiem, nie lubię ludzi.
Nie lubisz ludzi.
Mhm.
Ty nie lubisz ludzi. A wiesz co? Ja ciebie specyficznie nie lubię. Won!
Kurwa, to będę chyba z nim trzy.
Specyficznie.